Moi drodzy, spotkaliśmy się tutaj z powodu święta, które cała Polska jutro będzie świętować. Ja przypominam, jutro będzie sto pięć lat, kiedy odzyskała Polska niepodległość. To, to, czego jesteśmy współuczestnikami dzisiaj, niech będzie pamiątką, wspomnieniem tych wszystkich, którzy przez dziesiątki lat walczyli o niepodległą Polskę. Ludzi, którzy też w waszym wieku złożyli największą ofiarę, czyli swoje życie dla naszego kraju, dla Polski. Dlatego, żebyśmy mogli być tutaj, trzymać tą flagę i mówić w języku polskim. Dla pamiątki dla tych wszystkich ludzi, którzy przez szereg lat, przez sto dwadzieścia trzy lata dbali, aby pamięć o Polsce nie umarła, żeby jej tradycja, kultura i język przeżył, przetrwał. Dzięki tym wszystkim pokoleniom jesteśmy tutaj.
Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.